Marian, powstało małe zamieszanie. Ludzie na początku mówili, że Krzysztofa Juniora nie będzie, a on jest w Opolu. Jak to się stało?
No, my zawsze chcieliśmy go zaprosić, ale czekaliśmy po prostu, aż zaakceptuje to po prostu Telewizja Polska, no i organizatorzy. No i tak się pięknie stało, że Krzysio nas wzmocnił. Ponieważ 60-lecie jest to nawet fajnie to będzie wyglądało i dobrze brzmiało, bo on zastępuje swojego tatę u nas w zespole, który sukcesy pierwsze 12 lat był u nas właśnie. I tak się pięknie stało, że właśnie w tym ważnym miejscu.
A czy wy podczas występów macie na przykład jakieś takie życzenia, żeby nie było dużo migających świateł? Bo Krzysztof mówił mi, że te migające światła źle na niego wpływają. Czy wy to gdzieś tam respektujecie podczas swoich występów? Coś jest takiego, czy nie?
No uważamy po prostu, no bo jeszcze trzeba troszeczkę poczekać. Krzysztof się z tym po prostu jakoś jest w trakcie, żeby mógł występować przy dygatujących światłach, tak? Drgających, przepraszam. No, ale idzie to znakomicie, bo też Krzysztof wytrzymuje właśnie przy tych światłach. To naprawdę się widzę po jego twarzy zadowolony i to mu coraz mniej przeszkadza.
A jakie ty mu dajesz rady przed wyjściem na scenę?
No, żeby był radosny, żeby dawał z siebie wszystko, bo scena to kocha ludzi radosnych. On ma wielką historię rodzinną, także ludzie na niego patrzą. Ludzie, można powiedzieć, że jego kochają, no bo on jest po prostu dzieckiem takim, który miał inny los niż inni. Ale uważam, że on jest artystą, no, można powiedzieć, tak zwanym zwierzęciem scenicznym, jak jego tata.
Krzysztof powiedział mi, że zawsze może na ciebie liczyć. Skąd takie wsparcie z twojej strony? Ja wiem, że Krzysztofowi obiecałeś, że będziesz się opiekował Krzysztofem, ale wiesz, to trwa już długie lata.
No nie, no to jest po prostu, ja to robię z największą przyjemnością, ponieważ to jest jedyny człowiek, Krawczyk, który żyje na tej planecie. To jest jedyny jego syn. Jeżeli coś się mu będzie źle działo, to zawsze on na mnie może liczyć na cały czas, czy się mu źle będzie działo, czy dobrze, zawsze może przyjść jak do wujka i do swojej cioci Bożenki. Także zawsze może liczyć.
Marian, a wiesz, jakie ja plotki w internecie ostatnio czytałem? <laughs> To cię rozbawi i cię przewróci, ty się trzymaj mocno. Że podobno ty jesteś tatą Krzysztofa Juniora.
Nie, to kłamstwo jest menadżera Krzysztofa Krawczyka. To jest, po prostu to jest niemożliwe, on nie wie, jak komuś dokuczyć, bo nie możemy patrzeć, że on się poznał na nim. Tata jego się nie poznał na tym menadżerze Krzysia Krawczyka, ale on się poznał, dlatego on mnie obwinia, że dlaczego Że to jest moja wina, że ten młody Krawczyk nie chce z nim rozmawiać na temat. On mu proponuje śmieszne propozycje, że będzie miał swoje tantiemy, że nie. To jest po prostu jedna z obiecanek, bo to jest też człowiek, który tylko obiecuje, a jeszcze jakby wykazał dobre serce, ale widzisz, co on robi, co w prasie robi. On, można powiedzieć tak ostro, on tępi tego ostatniego Krawczyka. No. Jest wstyd, bo on się uważa za przyjaciela Krzysia Krawczyka seniora. Także jest mu po prostu wstyd i nie chciałbym z takimi ludźmi ani dyskutować, ani ich znać.
Dobra, czyli ty słyszałeś o tym, że są takie plotki, że ty jesteś ojcem Krzysztofa Juniora?
Nie, to on normalnie napisał, że jak będziesz się za nim wstawiał, żebyś trzymał, to puszczę plotkę, że jesteś jego ojcem. No. Jego ojcem. To był po prostu taki szantaż, no, który mu nie wyszedł i nie wychodzi. No przecież nikt w to nie wierzy, bo przecież wszyscy wiemy, kto jest naszym dzieckiem, a kto nie jest naszym dzieckiem. To po prostu był jeden z rodzajów takiego szantażu, żebym ja się wycofał z pomocy jego, ale nigdy się nie wycofam.
Kurde, to ja nie wiedziałem, że takie tam akcje szantażowe też są między wami.
No tak, no to jest taki człowiek, który weźmie się za wszystko, żeby zdobyć twoje cele i żeby było po jego myśli wszystko, tak. Ale no to, co on robi, to śmieszne, no.
Nie no, to akurat prawda. Co ty sądzisz o emeryturach artystów?
No słuchaj, a emerytura to tak, jak sobie ktoś zapracował, to dzisiaj po prostu dobrze żyje, czy gorzej żyje. Żyliśmy w innym świecie, ja żyłem jeszcze w świecie socjalistyczno-komunistycznym, trzeba było myśleć, co będzie za 50 lat. Ja sobie z tym radę daję, a inni, no, którzy po prostu zaniedbali to, myśleli tylko o muzyce, a nie o przyszłości, można powiedzieć, fiskalnej, takiej przyszłości ekonomicznej, no to dzisiaj cierpią.
Dobra, czyli to jest tak, że nie powinni obwiniać państwa, tylko siebie powinni obwinić, bo często jest tak, że jak wiesz, mają słabą emeryturę, to w mediach płaczą, że państwo, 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 a ty masz trochę inne podejście do tego.
To znaczy tak, jeżeli ktoś płacił podatki, pracował, to powinien mieć emeryturę. Ja nie wiem, bo to każda sprawa jest po prostu indywidualna.
No zazwyczaj jest tak, że nie płacili podatków albo płacili je minimalne. Na tej sprawie się skupmy, na takiej sytuacji.
No tak, no to powinien minimalną po prostu emeryturę dostać, no.
Czyli co dali, to dostają.
Tak, co dali, to dostałem, tak na całym świecie jest, nie tylko w Polsce.
No dobra, dziękuję ci bardzo, wszystkiego dobrego na występie. Dziękuję bardzo.